Witajcie na kanale Flothar Plus. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to oczywiście zmieńcie to w tej chwili. Powiem wam, że w poprzednim odcinku pod koniec pokazałem właśnie testowanie tam inżyniera i maga. I ta takty- taktyka tak mi się spodobała, że mówię, kurde, testuję dalej to. I testowałem, testowałem, wyekspiłem sobie obie małpki na naprawdę em, dość wysokie tiery, więc dzisiaj sobie to potestujemy, ale pewnie zauważyliście, mówisz Flothar o magu, a tego maga nie ma. Hmm, coś tu jest nie tak. No bo mm, wydaje mi się, że lodowa małpka na early game jest bardzo dobra i będę chciał przetestować nową taktykę na zraszowanie przeciwnika. No to jest chyba na rundzie czternastej z tego co, mm, z tego, z tego co właśnie widziałem, więc zobaczymy, jak to pójdzie. I pierwszą rzeczą, którą musimy sobie postawić, jest lodowa małpka pod dolne drzewko. Zobaczymy. Oj, wydaje mi się, że będzie Dartling. Coś mam, przeczu- przeczuwam, że będzie Dartling u gościa. Zaraz. <laughs> W dziwnym miejscu postawiony Dartling, ale spoko, niech będzie. No i stawiamy sobie lodową małpkę. Później oczywiście polecimy pod y, inżyniera, inżynier z pułapką, ale powiem wam, że y, teraz zauważyłem po swoich gierkach, że większość y, rund, które się kończą, to kończą się bardzo, bardzo, bardzo szybko i to jest dziwne. To jest naprawdę bardzo dziwne, że ludzie, nie wiem, tak do piętnastej rundy mniej więcej sobie grają i później jest już wygrana albo przegrana. Większość moich gier, jak sobie grałem na tej taktyce, to żadna chyba, mm, żadna runda nie była do, do dwudziestej rundy. Czekajcie, żadna, żadna potyczka nie była do dwudziestej rundy. O, tak powinienem to nazwać. Okej, widzę, że gościu tutaj zielone balony już zaczyna wysyłać. Ciekawe, ciekawe. Jak widzicie, ta lodowa małpka pięknie sobie radzi. Kupujemy sobie double guna i mam Bloon Trapa, czyli taką podstawę tutaj. Ale kolejną rzeczą, yy, której się boję, to są rushe. Naprawdę ludzie uwielbiają tutaj rushować i ludzie zaczęli też grać e, jakoś tak niekonwencjonalnie, że na przykład, o widzicie, żółte balony gościu wysyła. Czajcie, żółte balony od razu. Co jest? Czemu? I muszę na to zareagować oczywiście, kupując sobie Sentrygana albo kolejnego inżyniera. Na, na początku kupimy sobie to, miejmy nadzieję, że to wystarczy. Tak, wystarczyło. Jak widzicie, cały czas mam mało kasy, cały czas dopracowuję tą technikę, ale ten, no zbieram też na tego Bloon Trapa, miejmy nadzieję, że tu się nic złego nie wydarzy i uzbieram na to, zanim po prostu przegram. Ok, weźmy sobie to jeszcze, kupmy. I git, mamy wieżyczki, coś tam one biją, to, to też sobie całkiem nieźle radzi i może powinienem iść pod górne drzewko. Dlaczego? Bo nie mam nic na kamo i nie mam nic na metalowe aktualnie. I wiele razy po prostu przegrywałem w ten sposób, że gości mnie raszował jakimś tym metalowymi kamo. Dobra, teraz zaczynamy białe i zobaczymy, jak będzie z białymi balonami. Czy będzie potrzebny kolejny inżynier? Miejmy nadzieję, że nie. O, i bohatera muszę postawić. <laughs> Zapomniałem o bohaterze. Testuję sobie ją, znaczy ekspię tak naprawdę tą bohaterkę, bo ona jest mi potrzebna, aby... Aby, aby, aby mm, odblokować ją jakby kolejnego skina, bo podobno się z inżynierem gra tego skina. Teraz widziałem, że większość po prostu gra tego tego bohatera. Więc sobie też zacząłem testować i sprawdzać. Mówię, tak, traktujcie to jako bardziej ciekawostkę, tą taktykę, bo nie mam pojęcia, czy to jest po prostu dobre, czy też nie. Na razie lecimy białymi balonami, chociaż powinienem zmienić może na czerwone. Nie, lecimy białe. Po prostu muszę zbierać na Bloon Trapa trzy i pół tysiąca. To jest moja, mm, to jest mój plan na teraz. A wiecie co? Ja nawet zagram eko. Nic nie będę po prostu wysyłał. I pogramy sobie po prostu w ten sposób, żebym uzbierał na tego Bloon Trapa, bo tą kasę, którą on będzie, znaczy te balony, które on będzie wysyłał, no to ja będę mógł od razu, od razu, od razu sobie użyć. I widzicie, no tego jest naprawdę dużo tych balonów. To, to, to co gościu tutaj robi, to jest masakra. Dobra, mamy to. I teraz możemy wrócić, um, wrócić do zbierania po pierwsze kasy, a po drugie o, do ulepszania kolejnych małpek. I teraz kolejną małpką, którą chcę ulepszyć, to jest oczywiście to, żeby, tak jak mówiłem, na metalowe camo balony, żeby tutaj się nic złego nie wydarzyło. I wysyłamy mu cały czas żółte. O, siedemset kasy właśnie dostałem. Także widzicie, za, za to, że po prostu pułapka jest postawiona i jego balony tutaj wpadają. No to jest, <laughs> to jest coś pięknego. Jeszcze bym sobie postawił może kolejną, um, kolejną pułapkę, na przykład w tym miejscu. Gdzieś, żeby była tutaj. Albo inżyniera tutaj. Nie wiem, nie wiem. Co, trzeba pomyśleć. I on przestał wysyłać balony. Okej. Okay. <laughs> On wie, on... A nie, z, y, cały czas wysyła balony. Spoko, spoko, spoko. siedemset czterdzieści pięć. No jak widzicie, jeżeli chodzi o eko i chodzi o, jeżeli chodzi o mój przychód, no to jest tragedia. I też może powinienem super małpkę postawić. Dobra, zbieramy kaskę. Metalowe są, no przepraszam, kamo są na dwunastym, więc do dwunastego muszę mieć chyba cztery i pół tysiąca uzbierane. Liczę na to, że się uda. Dobra, kolejne siedemset wpadło. I teraz możemy sobie przez chwilę przestać odkładać kasę i zacząć już zbierać po prostu na to ulepszenie. Cyk. I właśnie tego potrzebuję za trzy tysiące dwieście. Bardzo często tego nie robiłem i później się okazywało, że... O, kolejna pułapka, dobra, siedemset kaski. Później się okazywało na przykład, że gościu na dwunastej rundzie mnie spamował metalowymi kamo balonami. O, o, lecą. Widzicie? Nic nie mam na kamo. Wszystko się przebija. Dobra, i teraz już mamy, także jest zarąbiście. I zobaczmy, jak on w ogóle sobie poradzi z metalowymi kamo. Czy masz jakiś ten plan na to? Uuu, a nie, ma, dobra, przecież on ma obyna. <laughs> On ma obyna i bardzo często też spamują tym. Bardzo często. Albo Rainbow Rush, jeżeli ty, tymi też widziałem, że jest taktyka. Wiecie co? Nawet gościa spróbuję zraszować. Teraz sobie pozbieramy kaski trochę. O, i dostał... Okej, do, do, dostał dużo H P. Na czternastej rundzie spróbujemy. O, kolejny Dartling Gunner. I teraz odpalamy i lecimy. Zobaczymy, czy to zadziała. Ja widziałem wiele osób, jak wygrywa po prostu ym, właśnie rundy i no jak widzicie, tak, działa ta taktyka. Po prostu Rainbow Rush się to nazywa. I można łatwo sobie ugrać. Jak widzicie, pierwsza, pierwszy meczyk wygrany, a jak już trwało to naprawdę krótko, to jeszcze sobie zagramy jeden. No i gramy znowu na tej samej mapie i wydaje mi się, że gościu znowu postawi Dartlinga, tak. Coś mi tak śmierdziało, że mówię, Dartling coś za długo nie stawia, nie? Więc Dartling się pojawił. My oczywiście lecimy dokładnie tak samo. Chcę po prostu się um, upewnić, że ta taktyka jest y, dobra z tymi um, wszystkimi małpkami, jakie mam tutaj postawione. Dobra, teraz kolejną jest inżynier. Oj, halo, na inżyniera mnie nie stać. Dobra, jest git. Mm, I, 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 i chcę znowu na czternastej rundzie zrobić Rainbow Rush, żeby zobaczyć, czy po prostu to jest taki sposób na łatwe wygrywanie, czy na przykład typek będzie grał na samym początku bardzo agresywnie, bo też tak może być, że będzie, wiecie, na, będzie wysyłał balony. Ja widziałem na przykład, że ludzie grają niektórzy tak, że wysyłają od razu niebieskie balony, że w ogóle nie wysyłają czerwonych, tylko lecą od razu z niebieskimi. Także mówię, jest mnogość taktyk, w ogóle patch jeszcze nie wyszedł, a się pojawiają nowe taktyki. To mi, to mi się podoba. Dobra, mamy dla Belgana. I teraz teoretycznie powinienem zbierać na Bloon Trapa od razu, ale wiem, że to mi się nie uda, więc weźmiemy sobie, kupimy Sentry Guny. I tyle. I o, wysłał cały czas czerwone. Chyba się, chyba się zapomniał też, tak, tak jak ja. Trochę. Dobra, także y, oczywiście Gwen trzeba będzie postawić zaraz. Jest super małpka, jak widzicie, no nie, nie, za bardzo jej nie stawiam teraz, bo rundy trwają zbyt krótko, żeby ta super małpka miała, e, miała sens. No i ta taktyka też ma ogromny minus, że jak jest ten Rainbow Rush, no to ja jestem też bardzo podatny na niego. Więc to nie jest tak, że pokazuję wam ten rush i jednocześnie to, co teraz używam, jest odporne. Nie. Nie wiem jeszcze, w jaki sposób to się to skontrować, żeby to miało ręce i nogi. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, no to proszę, proszę pisać w komentarzu. I teraz co my robimy? Czekamy po prostu na Bloon Trapa. W międzyczasie można postawić sobie jeszcze Gwen, jeżeli, jeżeli, jeżeli będę jej naprawdę potrzebował. O, jest żółte. Ok, żółte zaczyna spamować, ale jak widzicie sobie dość dobrze radzę. Postawimy sobie to w tym miejscu. Ok. O, białe, dobra, teraz powinny białe iść. No i spoko. Dobra, zbieramy sobie kaskę na Bloon Trapa. Dobra, Bloon Trap kupiony. Kolejną rzeczą jest oczywiście kupienie tego pod e, górne drzewko. O, coś sprzedał. Ok, sprzedał jednego Dartling Gunnera. Obstawiam, że tego sobie <laughs> dokładnie tak kupi. Kupi. E, w ogóle to <laughs> wygląda, jakbym swoją taktykę widział sprzed tam paru tygodni. Nie wiem, z, sprzed dwóch tygodni, żeby nie było, że wiecie, o, już nie używam tej taktyki, bo ona jest taka słaba. Nie, po prostu Dartling Gunner, tak jak mówiłem wielokrotnie, no znudził mi się, po prostu znudził mi się, nie mogę patrzeć na tą małpkę, e, więc mam teraz o wiele większą radość na przykład z testowania takiego inżyniera, z takiej lodowej małpki na przykład. Mm, I co? Ósma runda. Ej, powiem wam, że idzie to naprawdę dobrze. Ja widziałem też, że pod dolne drzewko idą lodową małpką, ale pyta... O, o, on gra jakieś eko. Ha.
On gra jakieś eko, wiecie co? Ja też sobie pogram eko, żeby przygotować się. W razie czego może super małpka jakaś wjedzie tutaj. Bo on cały czas, widzicie, wysyła niebieskie balony. Dziwne to jest. Czemu on wysyła niebieskie balony, skoro... Nie... O, snajper! <laughs> Ty, snajpera ma. No, ciekawe jaką ma trzecią. Może ninja ma trze-, yy, jako trzecią małpkę ma ninja. Zaraz zobaczymy. Dobra, trzy tysiące dwieście. I teraz co my musimy zrobić? No teraz ym, tak naprawdę ym, powinniśmy szykować już kasę na Rainbow Rusha. Ja bym tak zrobił, więc pogramy sobie takie małe eko. I na czternastej rundzie spróbujemy gościa zruszować, chyba że on, wiecie, wcześniej to zrobi, no to będę miał przynajmniej kasę odłożoną na super małpkę. Taki jest plan, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie gościu, okej, na kamo nic nie ma. Okej, zauważył, że się kamo jeden balon przebił. Ciekaw jestem, czy coś użyje. tysiąc dziewięćset, zarąbiście. Tu jest jeden balon. O, dobra, czyli na trzynastej rundzie to można robić tego rusha. Widzicie? Na trzynastej, bo się zmieniło to troszkę. Dobra, to spamujemy. Cyk, zobaczymy, czy się uda przebić, czy też się nie uda przebić. O, ma boosta, ma boosta i zaraz zobaczymy. I udało się. Widzicie? trzynasta runda, Rainbow Regrow Rush, bardzo dobre. I <laughs> dwa winki wpadły na moje konto. Ja wiem, że tu jest, nie wiem, z trzydzieści pucharków może, coś, coś takiego, więc y, tym się za bardzo nie ekscytuję, ale fajnie zobaczyć, że w końcu wiecie, mam, jestem pod kontrolą tej sytuacji i wiem, kiedy co chcę zrobić, wiem, jak chcę to zrobić i wiem, jak dokładnie to działa i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o lodo, ym, małpkę magiczną, gdzie jest małpka magiczna? No to mam trzy tysiące, znaczy trzynaście tysięcy expa i mam Dragon Breath kupiony, mogę jeszcze iść na przykład pod dolne drzewko, pod nekromantę. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć odcinek na przykład z nekromantą. Ja mogę go kupić w sumie. O, mogę kupić nekromantę na kolejny film. I co? Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Dajcie znać, czym wy teraz gracie, czy wasze taktyki ewoluują cały czas, bo na przykład ja w poprzednim odcinku widzieliście, używałem dart, Dart Monkey, a teraz odkryłem moją nową miłość i używam czego innego, więc bardzo szybko się to u mnie zmienia. Kupię sobie jeszcze to i Snowstorm w razie, gdybym, <laughs> gdybym tego miał kiedyś tam użyć. Dobra, do zobaczenia, cześć.